Święty Józef pomaga jemu ufającym. Uboga wdowa, matka piątki dzieci, powiedziała im pewnego dnia: Nie mam dla was kromki chleba, szczypty mąki ani jajka. Zwróćcie się do Boga i zawierzcie świętemu Józefowi, który jest tak bogaty. Jedno z dzieci, idąc głodne do szkoły, wstąpiło do kościoła i stanowczo powiedziało do świętego Józefa: Ty, który jesteś tak bogaty, nie możesz pozwolić, byśmy umarli z głodu. Mama nie ma niczego do jedzenia. Ty nam pomóż. Po powrocie ze szkoły z niedowierzaniem mówi do matki: Skąd ten chleb, mąka i jajka? Przyniósł je anioł? Matka odpowiedziała: Nie, przyniosła je kobieta z rady miasta. Słyszała cię, proszącego świętego Józefa w kościele. To ona jest aniołem, którego święty wysłał, aby nam pomogła. Ufajmy zawsze świętemu Józefowi, a on nigdy nie zostawi nas w potrzebie.